Witamy ponownie w portalu dwójce. Z tej strony Quantum.
Oraz Kajkerot.
Kolejny wyścig, tym razem Turret Rush.
Ta.
Nie brzmi to... Wow.
Emocjonujące.
Okej.
No.
Okej. Jak ja to mam stawić portal? Okej. Dobra, spoko. Ach.
<laughs> Już nie ten.
Jej, dobra, jakoś mi się udało, tylko teraz co dalej? Fuck, i sam spadłem do dołu. Ale to chyba nie jest wyścig, nie?
No, masz być pierwszy, tak?
Aha. Okej. Jak oni sobie to niby wyobrażają tutaj? Cholera. Okej. Dobra. O, jakoś udało mi się nawet przeskoczyć. Cholera, jakie to będzie ciężkie. Au, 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 au. No nie. God damn it.
Nie!
Ah. <laughs>
I jeden pocisk od wieżyczki.
To już nie jest takie proste.
Trochę więcej skilla.
O, to ta wieżyczka, która mnie tak wkurzała na początku. And she's dead. O, ja pierdzielę. Jak ja mam tu przejść? The fuck? Okej, spoko. Któraś z twoich...
A! Twoja wieżyczka mnie wali!
No właśnie, tak WTF. Co tu się w ogóle dzieje?
Sprytne, nie powiem.
Dobra, ja ją wolę rozwalić.
No ja wszystkie póki co rozwalam.
Ups. Come on, come on. Oh fuck! Ale przynajmniej jedną zdjąłem. <laughs> Co nie będzie to proste.
Nie mów.
And what's next? Gdzie do cholery?
Dobra, ta zdjęta. No, fuck!
Tu już mnie twoja dosięga.
What? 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 That's ridiculous! <laughs> Ridiculous.
Ridonculus? Ridonculus. Mhm.
Co ta wieżyczka jeszcze tutaj robi?
Tak, żeby wejść tam, muszę postawić portal bliżej, ale żeby postawić portal bliżej, muszę narazić się...
Dlaczego twoja wieżyczka mnie nawala?
Twoja też mnie bije. Nie wiem, czy zauważyłeś.
A i to już w ogóle w tej chwili nie mogę przejść. The fuck. Okej, spoko, teraz na dwa baty, dobra. Czyli to pole dematerializujące dla wieżyczek to raczej nie za wiele im robi.
Nic nie... No.
Dobra. Spróbuję to inaczej. Teraz chyba tak i tak. Co mi to daje? Nic mi to nie daje.
No nie!
Już w mordę.
Podniosłem wieżyczkę. A nie miałem podnosić. Szkurna. Tu trzeba współpracować.
Nie, chyba raczej nie za bardzo. Nie mam pojęcia.
Te trzy wieżyczki, co są, to one najwięcej mi sprawiają problemu.
Teraz jak ja do cholery mam przejść? Kurde, źle. A ja przynajmniej chyba może czerwony portal tu postawię, dobra. O. I I'm dead. Kurna mania. Jak te trzy wieżyczki stąd zdjąć?
Nie wiem, też mnie to dobija.
Tak, tak, jeszcze twoje wieżyczki. Au, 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 au. Okej. Powiedzmy, że I've got this.
Jak to zrobiłeś?
It's my little dirty secret.
No kurna.
O, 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 o. Fuck, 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 fuck. God damn it. Jeszcze kawałek. Ech, tylko się tam dostać.
No ja kurna nie potrafię wejść tam za te trzy wieżyczki. Nie wiem za cholerę jak.
A no widzisz. Dobra, czerwony.
Wow, niezły mają odrzut. <laughs> Wieżyczki.
No niestety. Noż fuck. Kurde, teraz Besi się tam za nie dostań za tamte. O! Almost. I teraz już kompletnie nie rozumiem, co ja mam zrobić. Okej, chyba wiem. Okej. Tylko na te wejdę, zaraz zaczną do mnie strzelać. It boggles my mind.
You don't say.
Ale mi się zdaje, że być może
Nie no, ja przez te trzy wieżyczki nie mogę przejść.
szlak. O, o, au. Ach. Kurde. Ej, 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 ej. It's very tricky. <laughs> I co cały czas cię niszczą.
No nie mogę między tymi trzema przejść. No nie wiem. Próbuję różnie, ale nie mogę, no.
Kury. Na mania.
Tam jest ściana, ale ja nie mogę jej na tyle sportalować, żeby wiesz...
Mhm.
O, tu.
Jak ty z tego miejsca przeszedłeś dalej? Powiedz mi.
It's my little dirty secret. <laughs> Nie powiem ci, jak tam się dostałem. Bo inaczej będzie pierwszy.
Oj tam.
Być może.
No, w tej chwili już raczej nie.
A, goddammit.
Żebym mógł się na górę dostać, to byłoby lepiej. Ale jak tu się wezmę na górę, to też mi to nic nie daje.
Au. Dobra. Myślę, że ten punkt programu jeszcze rozumiem. Ale tego już nie za bardzo. Chyba że...
Fajnie. Jak patrzę na twój ekran, to mam dosłownie 15 FPS-ów. A tak to mam 60.
No trochę to zabiera.
Twoja wieżyczka mnie chce sięgnąć, no. Zrób coś z tym.
<laughs> Nic z tym nie zrobię. Dobrze, właśnie. <laughs> Mam pewien pomysł na zdjęcie jednej wieżyczki. A mi strasznie wadzi. O fuck. No deaktywuj się. No i pięknie. Większość wieżyczek zdjęta. Tutaj się robi troszeczkę prościej.
O!
Tylko teraz.
<laughs> Mam szansę teraz przejść bardziej niż nigdy wcześniej. Przewróciłem jedną wieżyczkę.
Okej.
Z tych trzech. I może mi się uda przejść.
Teraz tylko jak ja przejdę tam dalej, nie wiem. Nope.
No szkurna, prawie miałem tą wieżyczkę.
I have a little problem. Teraz gdzie ja się tu mogę tak ogarnąć?
Zobaczmy, to może mieć jakikolwiek sens. Jest! Jest! A szlag. No zgiń, wieżyczko.
Aha, dobra.
And this part is a bit tricky too.
Yeah.
Tricky tiki narkotyki. Aha, może najpierw pozwolę się tym wieżyczkom dezaktywować.
Hello? Target lost.
O! Coś mi to nie wyszło do końca. Tak jak powinno. Chyba wiem. Oh yeah. Tylko teraz co mi to daje?
No, zbliżam się do ciebie.
A teraz co mi to daje? Dobra, spróbujmy mojego pomysłu. Nie do końca działa. W ogóle raczej nie działa. Dobra.
Chyba jesteś w tym samym miejscu co ja.
Być może.
No dobra, spróbujmy w takim razie to zrobić tak. I tym razem... No nie wiem, na przykład tak. Widzę, że patrzyłeś dokładnie na mój monitor. Co robić?
Nie, nie, nie.
Nie do końca.
Momentami.
<gasps> Goddammit. To nie było dobre. How the hell? Nie mam w tej chwili kompletnie pomysłu, jak to zrobić. Kurde. Jest trudniejsze niż myślałem.
Prawda?
Tu, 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 tu.
Noż, kurna, no.
Have no fucking idea, really. Żebym jeszcze miał pomysł, jak to teraz zrobić.
Jest tam light bridge na końcu?
Tak. Ach, goddammit. Czyżbym... No deaktywuj się, głupia. Ajajajajaj.
Najgorsze jest to, że nie możesz rzucić, bo cię odpychają. To jest najgorsze.
No.
Kurna, nie wiem, nie mam pojęcia, jak przejść ten fragment. Bo nawet z tymi głupimi tymi szczątkami nie można się za ten.
Aaaa. Szlak.
Wow! And... No, jak ja tam się mam dostać niby teraz? Czyżby? Haha. Mi się chyba udało przejść. Tak, ale to jest na współpracę.
To teraz na mnie.
Mi się jakoś udało. To trzeba troszeczkę zrobić...
W tym momencie jak?
O, coś wcisnąłem. I nie wiem.
Może z drugiej strony.
Czy to coś robi?
Nie.
Aha, to coś robi. Dobra, już wiem. Uruchamia to Light Bridge, ale nawet bez Light Bridge'a da się tutaj jakoś wbić. Dobra, teraz tylko pora na ciebie.
No ja nie mogę, utknąłem teraz z tymi trzema turetami. Mam jednego, drugiego, trzeciego, a czwarty jest za szybą.
Tutaj to...
I teraz
Znaczy, trzeba, musisz się jakoś wbić chyba na ten... Znaczy za nim. Pokaż jakoś portala ustawionego. To w innym miejscu powinieneś go sobie ustawić.
masz na myśli na samym początku.
Wejdź tutaj. Na razie, wejdź. Dobrze, i teraz odwróć się i ustaw tego niebieskiego na to drugie pole. Odwróć się, nie, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu. Tego niebieskiego musisz tam ustawić bardziej na lewo.
Na to.
Nie, cofnij się. Nie tu patrzysz, na tamtą ścianę, gdzie masz teraz portal. Najpierw. Umieść go bardziej na lewo. Dobrze, teraz musisz drugi portal przejść na drugą stronę. Albo poczekaj, nie, poczekaj. Tutaj, tutaj zostań. Poczekaj, źle patrzysz, w prawo, prawo. Do przodu na razie. A nie, to tu są te wieżyczki. Dobrze, przepraszam, to cię źle wprowadziłem. Nie, nie, nie wchodź w portal. Poczekaj, nie, nie rób takich rzeczy, bo ja ci powiem, jak to przejść.
Czekaj, i tak wbijam na górę jeszcze raz.
Dobra. I teraz odwróć się tam, gdzie nie ma tych wieżyczek. Postaw sobie portal tam, jak masz te takie szkła po prawej. Widzisz? Tam postaw sobie jeden portal. Tylko ten na górze musi zostać i wejdź teraz w niego. Dobrze, dobrze, zeskakuj. I teraz tutaj musisz sobie zrobić ten ciemno-niebieski portal.
Ale gdzie? Tu?
Po prawo, po prawo. Spójrz się na prawo. Bardziej. Nie, bez zooma. Tutaj.
No.
I wskocz w niego. And off you go.
A, ten patent, dobra. Dobra, zaraz, zaraz przybędę.
Dobra, dawaj, dawaj.
Muszę się tylko tych dwóch turetów jeszcze pozbyć. Chyba, ale nie do końca. Ale rzeczywiście tam na to nie pomyślałem.
No dobra, tylko teraz jeszcze tamtego tureta to musisz trochę fartem zrobić, poczekać aż on się tego wyłączy i tam po prostu wbić do niego jakoś.
Mhm.
Tak na chama. I okej. Teraz się cofnij. Nie, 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 nie. O, lol, jaki fart. Dobra, połóż tego tureta.
Pure skill.
Po prostu powal go, żeby on, wiesz, o. I tam teraz będziesz miał przycisk na samej górze. No, and off you go.
A z tamtym nie pomyślałem. Szczerze.
Dawaj na przycisk.
O nie!
Lol.
A!
<laughs>
What the
Lol. Ale...
I od samego początku.
Nie, nie, ja nie wiedziałem, że ten przycisk to robi, lol. A on otworzył... LOL.
Dziękuję, wiesz?
LOL. <laughs> Nie, serio, nie wiedziałem, co on robi.
Nie no, spoko.
Teraz wszystkie się patrzą na mnie. Dobra, przynajmniej nie masz tam tych turetów już. Ty się nie masz czego obawiać.
No, teraz to już.
Wygląda na to, że po prostu razem musimy tak dojść do końca.
No.
Myślałem, że te przyciski trzeba tego wcisnąć, żeby przejść tam, ale dobra. Turety już tu na ciebie czekają, nie bój się. <laughs> Ja się na wszelki wypadek odsunę, gdybyś chciał wcisnąć przycisk.
UPKA. Ciekawe, czy to koniec, czy jeszcze coś?
Koniec.
Dobra, zobaczymy, czekaj, czekaj, wsiadaj. A, pomyliło mi się. Dobra, puść mnie. <laughs> Puszczaj. Okej, pięknie, dobra. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Na razie trzymajcie się, cześć. Aha, i może właśnie jeszcze bym zapomniał o ocenie. Ile byś dał tej mapie? Bo ja nie wiem.
Ja dałem do góry, bo mimo <laughs> wszystko było ciekawe.
Ja też do góry. Ja myślę, że to tak. Znaczy może nie będziemy stawiać jakiś... Chociaż od 1 do 10 można coś wystawić. Powiedzmy, że dajmy tej mapie dobrą szóstkę, bo może... Albo nawet i siódemkę.
Była upierdliwa.
Bo było mnóstwo kombinowania, to było fajne, ale nie było to coś, co by jakby mnie tutaj zachwyciło. Dobra, dzięki, na razie, trzymajcie się, cześć.